Super łatwe rysunki. Cześć wszystkim! Witam Was na kanale Super Łatwe Rysunki. Dziś narysujemy i pokolorujemy Pocoyo, który musi siusiu. Na początek rysuję Pocoyo. Rysuję oczy i jego mały nosek i usta w ten sposób. Następnie kształt jego głowy. Nosi na głowie czapeczkę. Rysuję jego ciało i ręce. Trzyma ręce w ten sposób. Ups, on chyba musi siusiu. Obok niego narysujemy toaletę. Haha. A teraz rysujemy Pato. Rysuję wielkie oczy w ten sposób. Jego dziób i kapelusz na głowie. Teraz rysuję szyję, skrzydła i dwie nóżki. W swoim dziobie trzyma papier toaletowy. Wspaniale! A teraz użyję tego markera, aby podkreślić nasz rysunek. Pokoloruję skórę Pocoyo tym kremowym mazakiem. Teraz czerwony na jego buzię. Jego strój jest niebieski, więc użyję tego niebieskiego mazaka. Toaletę i papier toaletowy zostawię białe. Żółty. Pokolorujmy Pato. Jest żółtą kaczką, więc użyję żółtego markera do jego skóry. A na jego dziób i nóżki użyję pomarańczowego. Pokoloruję czapkę na ciemnozielono. A na koniec dodaję odrobinę fioletu na tło. Świetnie! Jeśli spodobał Wam się ten filmik, nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji. Do zobaczenia!